Jacek Niemczyk, witam w programie Prawnik Radzi. Dziś w studiu mecenas Piotr Wachowski. Witam serdecznie.
Dzień dobry.
A tematem odszkodowania. Powracamy do tego tematu często, ale dzisiaj wgłębiać się będziemy w komputery i właściwie w te sprawy, no, których przeciętny człowiek nie zna, a dobrze, żeby znał. Jak firmy ubezpieczeniowe wyceniają wartość naszej sprawy?
W dzisiejszych czasach większość firm ubezpieczeniowych mają komputerowy program, który używają. Ten program się nazywa Colossus. I właśnie tym sposobem
Czyli taki standardowy komputerowy program, który istnieje, jak cała ta procedura wygląda?
pierwsza rzecz jest taka, że ten program komputerowy już istnieje kilka lat, powiedzmy tam jakieś 15 lat. Informacje dostawają od adwokata, od lekarza i wkładają tą informację do tego programu i później naciskają na guzik i wychodzi jakaś suma.
I to tyle.
I to tyle, tak to wygląda.
No, zobaczymy, czy od czego ta suma zależy. O tej procedurze też powiemy pewnie więcej. Czy wszystkie firmy używają komputerów?
Nie wszystkie, ale tego programu.
Czy tego programu akurat?
Ale akurat 12 z 20 największych firm ubezpieczeniowych używają tam właśnie ten program.
Kto zaczął?
Było zaczęte to przez Allstate.
Mhm.
Także pierwsza firma, która to zużyła, to jest firma w ogóle z Australii, która to zaczęła. A pierwszy to była właśnie ta firma komputerowa i później Allstate kupiło to od nich i zaczęli to używać. To była pierwsza firma, która dostała licencję, żeby to używać.
Dlaczego?
Dlatego, że inwestycje poszły na dół, taka jest prawda, zaczęli zarabiać mniej pieniędzy i po prostu szukali miejsca, gdzie mogą zaoszczędzić pieniądze i pierwszy pomysł był taki, że musimy zacząć płacić ludziom mniej pieniędzy i będziemy mieli więcej pieniędzy. Także dam przykład. Farmers Insurance płacą każdego roku 23 miliony dolarów, miliony amerykańskie, nie miliardy, żeby używać ten program. Także wiadomo, że oszczędzają dużo więcej pieniędzy używając ten program niż 23 miliony.
Czyli wygląda na to, że <clears throat> komputer działa na niekorzyść osób, które są ubezpieczone, a na korzyść firm, które mają jasną sprawę na ekranie komputera.
Jest to na korzyść firm ubezpieczeniowych i jest przeciwko tym ludziom, którzy skarżą, którzy są poszkodowani w wypadku.
Firm ubezpieczeniowych. Jak można wyliczyć tą kwotę?
Znaczy firmy, znaczy kwoty wyliczyć.
Znaczy, czy wszystko może komputer wyliczyć?
Są różne. Okay. Nie każdej sprawy. Są sprawy niektóre, przykładowo, jeżeli ktoś umrze w wypadku, to od razu mówię, że ta firma ubezpieczeniowa nie będzie używała tego programu. Jest kilka przypadków różnych rzeczy. Przykładowo, jeżeli ktoś ma poważny wstrząs mózgu, to nie wykaże na jakimś teście. Także nie każda sprawa, ale 8. W tej chwili, jeżeli weźmiemy wszystkie sprawy w całej Ameryce, a około 60% wszystkich spraw idzie przez Colossus, przez ten program.
Idzie przez ten program. No to co w takim razie musimy wrzucić do tego komputera, żeby nam ta kwota wyszła?
Najważniejsza rzecz jest taka, że przykładowo w moim zawodzie, w tym, co ja robię, każdy adwokat dostaje informację od kogo? Dostajemy tą informację od lekarza. Lekarz dostaje tą informację od pacjenta. Także tą informację, którą ja dostaję i daję im, to oni później to wkładają do komputera. Także najważniejsza rzecz jest, co pisze w dokumentacji lekarza, co lekarz zapisuje.
Czyli to orzeczenie jest bardzo ważne lekarskie.
Bardzo ważne.
Jak szczegółowe ono musi być?
Dam przykład, po prostu panu dam przykład. Jeżeli przykładowo są jakieś obrażenia, jeżeli jakąś mam, jestem poobijany, mam kontuzję, mam jakiegoś siniaka. Jeżeli lekarz napisze, że ogólnie, że jest kilka siniaków, to nie wystarczy, dlatego że ci ludzie w ubezpieczeniu są nauczeni, żeby tego nie wpisywać, dlatego że musi być specyficznie napisane. Także jest to potrzebne.
8 siniaków.
Przykładowo, tak, musi być 8 siniaków, lekarz musi napisać, że w tym miejscu, przykładowo na kolanie, w tym miejscu jest uderzenie, znaczy widać, że jest pobijany, jest siniak powiedzmy 10 cm na 7 cm.
Czyli zdiagnozować każdego siniaka, opisać.
Absolutnie. Czym bardziej będzie, po prostu diagnoza będzie w detalach, każda jedna rzecz będzie opisana, także to będzie później napisane, znaczy będzie później wzięte pod uwagę w komputerze.
No wiadomo, że różnie <clears throat> działają lekarze. Lekarze myślą o tym, żeby leczyć pacjenta. My nie myślimy też o tym najczęściej, że potem trzeba będzie to wszystko tak szczegółowo załatwić. Czy i w jaki sposób możemy kontrolować to co lekarz pisze w tych dokumentach?
Czy możemy kontrolować do jakiegoś stopnia? Każdy lekarz to jest człowiek, każdy człowiek jest inny. Co ja zawsze ludziom mówię, swoim klientom, żeby powoli mówić, żeby szczegóły mówić. I przykładowo, dlatego, że teraz wiemy, że większość spraw idzie przez ten komputer, to musimy o tym myśleć. Ludzie muszą wziąć to pod uwagę i muszą się przygotować. To jest tak zwany reverse engineering. Po prostu musimy musimy myśleć i musimy mówić takim sposobem, żeby to później wyszło w dokumentach. Także jak można lekarza kontrolować? Mówić powoli, mówić w detalach. Zmierzyć, przykładowo powiedzieć: panie doktorze, mam w tym miejscu siniaka, który jest taki duży, proszę zobaczyć, zdjęcie zrobić. Zdjęcia też pomagają bardzo w tym programie komputerowym. Także jeżeli są jakieś obrażenia, jeżeli coś widać na zdjęciu, jest to bardzo ważne i to pomoże.
Jeżeli lekarz tego nie napisze w detalach, to później oni tego nie mogą w ogóle wziąć pod uwagę i komputer nie da nam żadnej wartości za to. Zero. Dostajemy zero za to.
Czyli ta diagnoza musi być bardzo określona.
Bardzo. Czym bardziej jest w detalach napisane, to bardziej pomaga później, żebyśmy dostali wartość tej sprawy.
Leczenie zależy od naszego też ubezpieczenia. Bardzo często nie zawsze od razu dostajemy się do specjalisty, nie zawsze od razu robimy te badania, które trzeba. To się przeciąga. Czy te spóźnienia, opóźnienia w leczeniu mogą spowodować no, potem utratę naszego odszkodowania albo niższe kwoty?
Absolutnie. Czym jest dłuższa odległość od wypadku do jakiegoś leczenia, to szkodzi. Z tym, że mogą być, jest bardzo ważne, żeby było jakieś wytłumaczenie. I znowu wchodzi w to teraz, co pacjent powie i co lekarz napisze. Także co jest ważne? Jest ważne, żeby pacjent dał jakieś wytłumaczenie, żeby było jakieś wytłumaczenie. Przykładowo, nie byłem, panie doktorze, nie przyjechałem do pana dlatego, że no, musiałem być w pracy, albo myślałem, że to przejdzie. Musi być jakieś wytłumaczenie, dlatego że ten program komputerowy właśnie szuka jakieś wytłumaczenie.
Dziury.
Dziury szuka, ale my musimy coś włożyć w tą dziurę. Także jeżeli będzie wytłumaczenie, to można się jakoś obejść tego. Zaczął pan mówić przykładowo, jeżeli jesteśmy umówieni do specjalisty. Byłem u swojego ogólnego lekarza. Lekarz stwierdził, że potrzebuję, przykładowo mam problem z kolanem. Muszę się zobaczyć z specjalistą. Jeżeli specjalistą nieraz jest tak, że muszę czekać półtora miesiąca. Jeżeli przez ten półtora miesiąca nic się nie dzieje, to jest źle. Także jeżeli ja chodzę na jakąś terapię, jeżeli mam jeszcze parę wizyt u swojego lekarza, jeżeli zwiążę to do kupy, co robiłem w tym czasie i będzie wytłumaczenie, że czekałem na specjalistę, jeszcze chodziłem na terapię, to i to jeszcze robiłem, to wtedy ten komputer, to wszystko będzie włożone w komputer i właśnie nie będziemy, nie da to nam mniejszą wartość, tylko większą wartość.
No, lekarz zawsze mówi, jakie są nasze szanse, jaka jest ta lekarska prognoza, jak ona ważna jest w tym programie.
Jest bardzo ważna. Tak jak mówiliśmy przed chwilą o diagnozie, jest też prognoza jest ważna. Jeżeli lekarz nie napisze prognozy, to oni nic nie wkładają do komputera. Jeżeli jest prognoza napisana, ale nie jest powiedzmy szczególna, to też nic nam nie daje. Jeżeli lekarz napisze prognozę i będzie w detalach napisane to, co jest możliwe, to, co może być, oni to muszą wziąć pod uwagę, to będzie w komputerze, ta informacja będzie dana i to później coś z tego wyjdzie, będzie jakiś efekt.
Poszkodowania są różne, poważne, mniej poważne. Jeżeli pracowałem w okresie, kiedy byłem również leczony, czy może to zaszkodzić no, znowu w tym procesie komputerowym?
Umówmy się, jeżeli ktoś jest naprawdę bardzo poszkodowany i leży w szpitalu i nie może pracować, to jest ewidentna sprawa, to jest poważna sprawa. Ale mówmy teraz, ten przykład, który pan mi teraz zadał, gdzie są sprawy nie aż takie poważne, jeżeli ktoś pracuje.
Jeżeli jest znowu wytłumaczenie, dlaczego ta osoba pracuje, to znowu to nam pomoże. I w komputerze, jeżeli ta informacja będzie w dokumentach lekarza, przykładowo idę do lekarza i mówię: panie doktorze, pracowałem w tym czasie, dlatego że musiałem pracować, to była moja nowa praca, jakoś przeżyłam to, brałem lekarstwa przeciwbólowe i musiałem to przetrwać, bo jestem mama sama bez ojca, bez męża, musiałem zarobić. Jeżeli jest wytłumaczenie i mówi się lekarzowi o tym i lekarz to sobie zapisze, zanotuje i później ma to w swojej teczce i to później wyjdzie i ta informacja będzie dana do komputera, to pomoże.
Dobrze, są też różne czynności, rzeczy, których nie możemy robić, nie możemy wykonywać. Czy to warto w jakiś sposób zaznaczać, wpisywać do komputera? Jakie to ma znaczenie?
Ja, absolutnie. Często jest tak, że lekarz się pyta, co boli albo coś, co tobie jest. Proszę mi wytłumaczyć. I nie pyta się, czego nie możesz robić, czego nie potrafisz już robić.
No nie możemy się pewnie schylić, bo nie możemy wykonać jakiejś czynności, którą wykonywaliśmy wcześniej.
O to chodzi. I dobrze byłoby tak myśleć o tym już do przodu.
Opisać.
Faktycznie najlepiej jest zawsze chodzić do takiego lekarza, który się zna na tym, który już bierze to pod uwagę i który myśli o tym temacie i
Tak. Tak jak komputer może to potem przewidzieć wszystko.
o to chodzi. Także jeżeli jest wytłumaczenie, jeżeli jest napisane, czego nie można zrobić, pomoże.
Ból. Wiadomo, ból ciężko czasami jest określić, jak tą sprawę określamy w tych lekarskich sprawach, jak komputer ten ból traktuje.
Znowu wracamy do lekarza. Dam przykład. Idę do lekarza i normalnie jest to, że lekarz mnie się pyta, co boli. Ja pokazuję, boli kolano, boli, szyja boli. I wszystko pokazuje. I lekarz zapisuje sobie, notatkę robi, ból w kolanie, ból w szyi. Ale nic innego nic nie pisze, nie daje szczegółów. W tej sytuacji to samo się dzieje. Oni są nauczeni w ubezpieczeniu, żeby nawet nie wpisują, że jest ból. I ten ból może trwać 6 miesięcy, ale jeżeli nie pisze przykładowo, że ból jest 5 z 10, czy jest taki silny skala, że musi być skala napisana, jak długo ten ból trwa.
Czyli skala tego. Przeszywający, ostry, długi, trwały.
O to chodzi. Ale nawet jeżeli powiemy, że trwały, tak, to jest dobra rzecz. Ale jeżeli napiszemy, że bardzo boli, okay, to nic nie znaczy.
Bardzo dla komputera 0 jedynki, 0 jedynki.
Bardzo nic nie znaczy dla komputera. O to chodzi. <laughs> Tak.
No dobrze, no jest komputer, większość spraw przez ten komputer przechodzi. Czy jakiś jest sposób, żeby to obejść? No nie chcę powiedzieć słowa oszukać, ale powiedzmy przechytrzyć komputer.
Obejść i oszukać komputer. Tak zwane po angielsku garbage in, garbage out. To, co się wkłada, to wychodzi. Także jest, tak jak powiedziałem, Jest fenomen teraz, że już przez kilka lat od czasu, kiedy ten program wszedł, widzimy, że sumy ogólnie, co adwokaci dostawają za te sprawy, idą coraz na dół. I to jest wszystko dlatego, że to jest ta informacja, którą pacjent daje swojemu lekarzowi i to jest to, co właśnie lekarz pisze. Także możemy to teraz naprawić, tą sytuację, która się dzieje, i może wrócić do tego, co było kiedyś, że będą płacić fair sumy ludziom, jeżeli pacjenci o tym teraz będą myśleć, lekarze będą o tym myśleć. Także żeby przechytrzyć, to tylko chodzi, to nie jest kłamstwo, żeby kłamać. Nie musimy kłamać, tylko musimy mówić to, co jest ważne dla komputera. Musimy mówić w języku komputera.
W języku w dalszym ciągu ludzkim pozostaniemy do końca programu. Dziękuję serdecznie za tą rozmowę.
Ja też dziękuję.
Z mecenasem Piotrem Wachowskim mogą Państwo spotkać się bez umówienia na darmowej konsultacji w każdy poniedziałek i czwartek po godzinie 5:30 w jego kancelarii przy ulicy Belmont blisko Central. Tak samo można umówić się i spotkać się w Park Ridge. Numery widzą Państwo na ekranie telewizora. Z programem Prawnik Radzi można kontaktować się również drogą e-mail na adres prawnik@polvision.com. Ja dziękuję również za uwagę i zapraszam na kolejne programy z cyklu Prawnik Radzi.